Sponsorem programu był producent dermokosmetyków Pharmaceris Regenovum, regeneracyjnej serii do skóry dojrzałej.
Sponsorem programu był dystrybutor preparatu Bilomak Plus na pamięć i koncentrację.
Sponsorem programu był producent herbatek na trawienie Verdin Fix w czterech smakach.
Rozkwitaj każdego dnia dzięki zapachom drzewa sandałowego i jaśminu. Rozkoszuj się długotrwałą, oryginalną kompozycją zapachową stworzoną przez Glade. SC Johnson.
Ból. Chcę przejąć nad tobą kontrolę. Czasami bardzo mocno. Nagle i zaciekle. Czy naprawdę pozwolisz, by ból tobą rządził? To ty decydujesz. Bierzesz Ibuprom Ultra Max, tabletkę z najsilniejszą dawką ibuprofenu, która usuwa ostry ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowy Ibuprom Ultra Max. Najsilniejsza tabletka na ostre bóle.
Jest Frugo?
A dowodzik jest?
Nowe Frugo Energy. Dobry wariat. No to Frugo.
Choćbyś starał się unikać ciężkich i tłustych potraw, nie unikniesz tego, że twój metabolizm z czasem zwalnia. To znak, że twoja wątroba może potrzebować wsparcia. Dlatego jest Verdin Max. Wybierz czerwoną kapsułkę Verdin Max, która dostarcza ponad 2000 razy więcej aktywnej kurkuminy, by maksymalnie wspomóc trawienie i metabolizm tłuszczów w wątrobie oraz zapobiegać ich odkładaniu. Verdin Max. Maksymalne wsparcie dla wątroby.
Ona kocha koty, więc dzisiaj pożyczę koty sąsiadów. <laughs> Moje skarby. Kocie przysmaki Dreamies. Wystarczy potrząsnąć.
Walka z koronawirusem nadal trwa. Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych, aby nie stracić tego, co najcenniejsze.
Nie ma nic lepszego niż odrobina delikatności. Milka Choco Brownie z najdelikatniejszej czekolady z alpejskiego mleka.
Na specjalne zaproszenie Telewizji Polskiej światowej sławy tenor Andrea Bocelli w wyjątkowym koncercie w Warszawie. Cud życia. Koncert wielkanocny dziś o 16:15 w Dwójce.
Jesteśmy redaktorkami katalogu zabytków sztuki. Penetrujemy sobie cały teren.
W pewnej chwili któreś z nas powiedziało, tam jeszcze jest obraz. Stanęłyśmy przed nim i zaczęło coś się dziać między tym obrazem i nami.
Mam sensację.
El Greco?
Dojście do miejsca, gdzie jest sygnatura, to jest jak zabawa z nitrogliceryną.
Jedna z największych tajemnic w historii sztuki. Polski El Greco, premiera dziś o 18:20 w Dwójce. Wyjątkowy koncert na szczególne święta. Najpiękniejsze piosenki niosące radość i pokrzepienie w wykonaniu największych gwiazd. Oraz życzenia od widzów. Wielkanocny koncert dobrej nadziei. Dziś o 19:25 w Dwójce. Święta w raju zmieniają się w piekło. Ewan McGregor,
Maria i Lucas zaginęli.
Naomi Watts.
Ja też się boję.
Prawdziwa historia rodziny, która przeżyła tsunami.
Jeśli złapie nas tu następna fala, zginiemy.
Niemożliwe, premiera dziś o 21:05 w Dwójce.
Bohaterowie kultowej komedii powracają.
Powiesz mi, co planujesz?
Dyskoteka.
Nowe pokolenie i ekscytujące przygody. Misz Masz, czyli Kogel Mogel 3.
Profesor.
Kasia? Toż to kompletny miszmasz.
Premiera dziś o 21:15 w Jedynce.
Bez względu na pogodę, niektóre ważne sprawy mogą robić się same. A ty ciesz się życiem i doskonale skoszonym trawnikiem. Husqvarna. Inteligentne roboty koszące Automower. Wybierz model u dealera Husqvarna wraz z profesjonalnym montażem.
Walka z koronawirusem nadal trwa. Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych, aby nie stracić tego, co najcenniejsze.
Rozkwitaj każdego dnia dzięki zapachom drzewa sandałowego i jaśminu. Rozkoszuj się długotrwałą, oryginalną kompozycją zapachową stworzoną przez Glade. SC Johnson.
Choćbyś starał się unikać ciężkich i tłustych potraw, nie unikniesz tego, że twój metabolizm z czasem zwalnia. To znak, że twoja wątroba może potrzebować wsparcia. Dlatego jest Verdin Max. Wybierz czerwoną kapsułkę Verdin Max, która dostarcza ponad 2000 razy więcej aktywnej kurkuminy, by maksymalnie wspomóc trawienie i metabolizm tłuszczów w wątrobie. Zapobiegać ich odkładaniu. Verdin Max. Maksymalne wsparcie dla wątroby.
Silne wzdęcia to także silny dyskomfort. Sięgnij po Espumisan Max. Espumisan Max to zwiększona dawka symetikonu, który szybko i skutecznie rozbija pęcherzyki gazu i w całości jest usuwany z organizmu. Espumisan Max. Ulga na silne wzdęcia.
Ból. Chcę przejąć nad tobą kontrolę. Czasami bardzo mocno. Nagle i zaciekle. Czy naprawdę pozwolisz, by ból tobą rządził? To ty decydujesz. Bierzesz Ibuprom Ultra Max, tabletkę z najsilniejszą dawką ibuprofenu, która usuwa ostry ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowy Ibuprom Ultra Max. Najsilniejsza tabletka na ostre bóle.
W euro zgarnij rabat 50 zł za każde wydane 500 zł. Tylko do środy. Telewizor LG 750 zł taniej. Lodówka Samsung 450 zł taniej. W sklepach i na euro.com.pl.
Na czas z programem zaprasza sponsor, producent kremów przeciwzmarszczkowych z ekstraktem z opuncji, ekspert wieku L'Oréal Paris.
Sponsorem programu jest producent Detramaxu na utrzymanie prawidłowego krążenia żylnego w nogach.
Przed nami wyjątkowy odcinek Szansy na sukces.